Cześć, ja jestem Robert, a w dzisiejszym odcinku pojedziemy poszukać miejsca na tor do downhillu, coś tam poogarniamy, no i taki dzisiaj lajcik na rowerze, na spokojnie, więc lecimy! Jesteśmy już na miejscu, gdzie pokażę wam już niedługo przyszły projekt, jest naprawdę też bardzo ciekawy. I jesteśmy też w miejscu, jest to to samo miejsce, gdzie najprawdopodobniej ten tor powstanie. Za chwilę pokażę wam, gdzie dokładnie to będzie, jaka to jest górka, jakiej długości i mniej więcej jaka jest stroma. To jest ta miejscówka. No jest to, nie powiem, jest duża górka, niestety tego nie widać. Tutaj mamy sam zjazd, a tu jest góreczka. No ja wiem, ma może ona razem z trzydzieści metrów. Tam. O, dokładniej. Jest już większy zjazd. Są trochę mniejszy, więc fajne, fajne fale będzie można porobić. No i to, to będzie to miejsce. Jeszcze, jeszcze kawałeczek przejść. Mniej więcej to tak wygląda.
No i możecie się spodziewać, bo odcinki z tego miejsca na pewno ukażą się lada moment, bo tor trzeba zacząć budować. Na lato chcę już naprawdę wziąć treningi na poważnie i dobrze zacząć ćwiczyć. No i jesteśmy z górki, z pole, a to jest ta górka, o której wam mówiłem. Tam dokładnie, tam ostałem. No i tak ona wygląda z góry. Tutaj kończy się dzisiejszy odcinek. No tyle co mogę wam powiedzieć, to subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę i zapraszam was do innych moich filmów. Chcę wam bardzo podziękować za ogromną ilość subskrypcji na moim kanale. Jest to dla mnie ogromna subskrypcja, ponieważ jest to mój pierwszy kanał. I chcę wam zakomunikować, że być może niedługo pojawi się vlog. Vlog będzie dotyczył wyjazdu na zawody i być może przejedziemy też się fajny au-, fajnym autem. Zobaczymy, może się to pojawi, nie jest to na sto procent. Na pewno będzie to po siedemnastego czerwca. I zapraszam was do pisania w komentarzach, z czego jeszcze mogę nagrać filmy. No i to tyle. Dziękuję wam jeszcze raz bardzo serdecznie. Siema!